Mów, Panie, w kolejnym dniu naszego wyzwania przyprowadzam Was do kolejnego wyjątkowego miejsca w Kościele, do konfesjonału, gdzie się spotykamy z Jezusem Miłosiernym, który nam przebacza grzechy. Gdzie się spotykamy z Jezusem, a raczej gdzie On nas odnajduje, jak zagubioną owcę i przybierze nas na ramiona i zanosi do domu Ojca, do uczty. Wsłuchajmy się w dzisiejszą Ewangelię właśnie z tej perspektywy, z perspektywy korzystania z sakramentu pokuty i pojednania, z perspektywy przychodzenia tutaj do tego konfesjonału, aby dać się odnaleźć Chrystusowi. Poprośmy Ducha Świętego, abyśmy dawali się odnaleźć zawsze Panu Bogu pełnemu miłosierdziu. Duchu Święty, Ty jesteś mocą rozgrzeszenia. Ty jesteś mocą przywracania nam godności osoby. Ty jesteś mocą przywracania nam zagubienia naszego jestestwa. Przyjdź do nas, którzy poranieni grzechem, słabością, czasami się oddalamy, czasami nie rozumiemy. Daj, abyśmy pozwolili się znaleźć. Daj, abyśmy pozwolili się przyprowadzić na nowo do źródła miłosierdzia. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jak wam się zdaje, jeśli kto posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa.
Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Wtedy Piotr zbliżył się do niego i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, któremu był winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby tak dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: Oddaj, coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: Miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda.
Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Wejdź w łaskę miłosierdzia, w łaskę odnalezienia zagubionej owcy, w łaskę miłosierdzia długu, który został ci darowany. Poczuj wdzięczność za łaskę sakramentu, który odnajduje cię i który daruje ci winę. Jezus jest dobrym pasterzem, szukającym zagubionych owiec. Czy doświadczyłeś szczególnie w sytuacji grzechu, słabości, właśnie obecności Jezusa, który jest blisko ciebie? Czy potrafisz wziąć na swoje duchowe barki brata i siostrę, którzy pobłądzili, zagubili się, wziąć ich i zanieść ich do Pana, aby ich opatrzył, napełnił miłosierdziem, dług darował? Czy modlisz się za grzeszników i bluźnierców o ich nawrócenie? Czy modlisz się o wypełnienie się woli Pana Boga w życiu wszystkich ludzi? Bóg jest gotów darować dług. Bóg jest gotów, aby nam przebaczyć. A czy my przebaczamy z serca naszym bliźnim? Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech Duch Święty przemieni nas wewnętrznie swoimi darami i stworzy w nas serce nowe, abyśmy mogli podobać się Tobie i wypełniać Twoją wolę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Dobrego dnia odnalezienia się, ale też wielkiej wdzięczności, że Pan Bóg daruje Ci wszelkie winy. Co więcej, życzę Ci dobrego dnia zrobienia rachunku sumienia, a może skorzystania i z sakramentu pokuty i pojednania. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.